Hej, cześć, siemano, witajcie. Dzisiaj zagramy sobie w Assassin's Creed 4 Black Flag. Będzie to jednoodcinkowy materiał. No i ogólnie wam powiem, że leżała sobie na bibliotece ta gra. Mówię, że chociaż jednoodcinkowy materiał fajnie by tutaj byłoby nagrać. Kiedyś w to pykałem, jakoś do połowy gry doszłem, ale jakoś za bardzo dalej fabularnie nie chciało mi się w to bawić. Także dzisiaj rozpoczynamy sobie grę od samego początku. Nazwijmy ją Pazim, wystarczy, wydaje mi się, że będzie good. Także rozpoczynamy i zaraz będziemy się z naszym asasinem bawić. Zobaczymy, jak to będzie. Wiem, że początek był taki, że tam była walka na oceanie. Oczywiście będziemy na własnym statku, będziemy właśnie starali się zwyciężyć. Ubisoft przedstawia. No to zobacz.
Hold fast! She's on us! Can you see her? Man the cannons!
No i się pojawił. I zaraz będziemy zaczynać walkę, czy nie tak? Dobra, możemy się poruszać, to się poruszajmy.
Our helmsman's dead!
Muszę uważać, bo tu cały czas jesteśmy pod wpływem różnych kul przeciwnika.
Someone take the wheel!
Proszę się przesunąć.
They've landed a solid volley, sir!
Okej, oddawanie salw arma, no to będzie chyba, wydaje mi się, że proste. Jeszcze chyba to sterowanie mniej więcej pamiętam, czyli tak, płyniemy sobie elegancko. Prawy przycisk myszy zaznaczamy, okej. Bardzo ładnie. Tu jakieś małe beczki.
See how we swim, do you?
Czy ktoś tam zbliża się, czy nie za bardzo? Nie za bardzo, dobra. To wyeliminujmy tamtego. Pięknie. Pozostaje nam coraz mniej tych statków wroga.
Brace for impact!
Na spację możemy się chować.
Bring us close headway! We can scuttle her!
Okej, elegancko.
They're on the bowline!
Teraz troszeczkę dalszy strzał. Pięknie nam idzie. Coraz mniej, coraz mniej tych przeciwników. Za nami gdzieś. Tutaj się czai. Ładnie, ładnie. Troszeczkę mu wziął tego życia. Dobra, jeszcze się trzyma. Fale eleganckie.
Fire! They got us covered!
Dobra, troszeczkę przestrzeliłem.
Brace!
Lekkie chowanko. I teraz my oddajemy kontrę. Dobra. I teraz powinniśmy go załatwić w miarę szybko. Coraz mniej życia mu zostaje. Podkręcamy i go nokautujemy w tym momencie. Bardzo dobrze. Bardzo ładnie nam to wyszło.
The magazine! It's going out!
Ale my też musimy się z tego statku wynosić, bo jak widzicie zaraz wybuchnie.
Douse the flames! Get in there, you mongrel!
No i tutaj przybył na nasz jacht, nasz statek wróg. Ale za długo w sumie na tym statku nie posiedział. Także była eksplozja. Razem wylądowaliśmy w oceanie i dalej jak to będzie wyglądało.
Is it dangerous? Edward.
Hmm?
Privateering, is it dangerous?
Wouldn't pay so nice if it weren't.
Why not sail with the King's Navy, earn a proper wage, sail under gentlemen?
Sod the Navy's gentlemen. For every shilling I'd earn, the captain gets 600. That's no way to earn a fortune.
We don't need a fortune.
It's not about need, Caroline. I want food that don't make me sick. I want walls that hold back the wind. I want a decent life.
How long would you be gone with these privateers?
A year, I reckon. Two at the most.
Trochę czasu jest, co ty na to?
All right, no more than two. Promise me.
Czy obieca? Za nie mówił. No to ciekawie. Dobra. I w tym momencie budzimy się pod wodą, będziemy starali się wypłynąć, jak to właśnie nasza postać wykonuje. I dobra. Dotrzyj na brzeg. Proszę bardzo. A to ja wiem, że tak się płynie. Nawet na shifta już wyczuwam, że też, bo shift albo się biega, albo coś się robi, także shiftem właśnie możemy szybciej poruszać. No dzięki za podpowiedź, już wcześniej użyłem. Także standardowo zawsze shift w każdych grach tutaj staram się wcisnąć, ponieważ wiem, że na shift jest po prostu szybsze bieganie albo po prostu szybsze pływanie, jak w tym momencie to mamy. Dobra, i już mamy do brzegu bardzo niedaleko. I kolejna cutscenka. Dobra, wychodzimy z tego oceanu. No udało nam się przetrwać, ale czy ktoś jeszcze przetrwał?
<laughs>
Tak cię to bawi, tak cię to bawi. O, i jest tutaj chyba przeciwnik w sumie.
Was it good for you as well?
Havana. I must get to Havana.
Well, I'll just build us another ship, will I?
I can pay you. Isn't that the sound you pirates like best? 100 escudos.
Nie ma co pić.
Keep talking.
Will you or won't you?
You don't have that gold on you now, do you?
No. Ostro.
Bloody fucking pirates!
No i na szczęście nie było tutaj naboi. Albo po prostu jego pistolet wylądował w wodzie i po prostu nie chce strzelać.
I'm on to you, Sneaksby!
Gdyby to inaczej się ułożyło, no to byłoby po nas. Odszukaj asasyna. No to biegniemy po tego asasyna.
Come on, mate. We're off to a bad start.
Z drzewka na drzewko. Dobra, tutaj mamy mościk, sobie przebiegniemy elegancko. Co, piszcie w komentarzach, jak wam się asasyn podoba.
It's 100 leagues or more to Havana. Will you walk that distance?
W jakie wy graliście na przykład części, bo ja powiem, że w ten tytuł kiedyś tam ogrywałem, a to już jakiś czas mocno temu. Oprócz tego właśnie też jeszcze grałem w Rogue, chyba dobrze wymawiam. No i to w sumie i jeszcze jedynka, o. Jedynkę dostałem tam od kolegi kiedyś, także w jedynkę też się grało. Także ogólnie w takie tytuły grałem. Dobra, tutaj będę musiał się przesunąć i wejść tędy. Czy nie tak? Jak najbardziej. Dalej chyba w sumie tędy też wejdę, to spoko. Tutaj mamy kolejne przejście, czyli się wdrapujemy na samą górę, tak? Wyczuwam synchronizację. Takie zawsze najwyższe budynki czy tam tereny były właśnie odznaką synchronizacji i tak jest właśnie w tym momencie. No, powiem wam, że fajnie się prezentuje tutaj ta wyspa. A my musimy iść w sumie na wprost, czy jak to będzie wyglądało? Zaraz powinniśmy się dowiedzieć.
Posh git. Where's he running to?
No właśnie, dokąd on biegnie? Też nie wiem.
Follow and I'll kill you!
Tutaj się wdrap i lecimy po niego. Musimy go odszukać, bo na razie nam po prostu ucieka przed nami. Dobra. Cyk do góry. Ładnie, ładnie.
We could work together on this!
Możemy współpracować, ale jednak on za bardzo nie chce. Dobra, tutaj doskoczę, doskoczę i chyba po prostu do wody. Tak kątem oka zobaczyłem, że właśnie ten przeciwnik też tak skoczył. Więc wyczuwałem tutaj skok.
Keep your distance!
Ła! I w ogóle w sumie dostaliśmy niby ten strzał. Ej, a teraz mu w ogóle pistolet działał? To jest dopiero hecanie. No tutaj, jak wspomniałem, ciekawe w ogóle, że po takim strzale nie dostaliśmy jakiejś rany, albo po prostu bardziej nie to zagrażało naszemu zdrowiu. Tutaj natomiast jakoś od tego nie dostaliśmy tak za bardzo urazu, że to był widoczny. Po prostu on trochę życia wziął, ale już zregenerowało się z powrotem i musimy go po prostu zabić w tym momencie. No to zróbmy to. No, come on, come on. Ładnie. Ładnie, elegancko. Wcale nie było trudno, wam powiem. Cóż tam mamy ciekawego? Co on przy sobie miał? Jakiś list?
Senor Duncan Walpole,
Jak najbardziej.
I accept your most generous offer and await your arrival with eagerness. If you truly possess the information we desire, we have the means to reward you handsomely.
Aha, podejrzewam, że się będziesz teraz przebierał w jego ciuchy.
Though I would not know your face by sight, I believe I can recognize the costume made infamous by your secret order. Therefore, come to Havana in haste, and trust that you shall be welcomed as a brother.
Czyli prawdopodobnie kierunek Hawana.
Su más humilde servidor, el gobernador Laureano Torres y Ayala.
Będziemy grali tutaj inną postać. Teraz jesteśmy niby nim. Czy ktoś się dowie?
Mr. Walpole, let's collect your reward.
Zobaczymy. Dobrze. Przed siebie, czy nie tak? Znajdź drogę do Hawany. U, strzały.
That schooner'll do me just fine.
Dobra, to będę mógł skoczyć, chociaż synchronizacja jest. Także wykorzystajmy tą synchronizację, rozglądnijmy się tutaj po tym terenie mniej więcej. Wydaje mi się, że skok do wody będzie najbardziej odpowiedni, także skoczmy. Ładnie. Pójdźmy sobie do brzegu.
The Commodore's gonna head to Kingston. We're to commandeer this lubber's ship and follow.
U, przeciwnicy, szybko, szybko. O, czekajcie, czekajcie chwilkę.
No, our destination is Havana.
Telefon.
12 seconds later.
No dobra, w takim razie taki tutaj by się chyba <laughs> prezentował Assassin, bo ja bym musiał uciekać teraz, wiecie?
Give me one reason I shouldn't vent your skull.
Ja bym musiał uciekać, otworzyć bramę, bo moi rodzice przyjeżdżają.
Take my sugar. Take anything you like.
No i tak by się prezentował Assassin, chyba żebym zdążył przyjść. Nie wiem. Jak na razie w sumie by było tak, tutaj by się prezentował Assassin, ja bym musiał iść, bo coraz bliżej tu są moi rodzice, także no, odcinek przerwany przez rodziców. Także dzięki za wam za uwagę, trzymajcie się i do następnych odcinków. Hejo, hejo.